Siemano, witajcie w kolejnym odcineczku od spodu na podnośniku. Dzisiaj będzie taki samochód. Co to takiego jest? Hmm. Rover siedemdziesiąt pięć i jego właściciel Michał. Siemanko Michale.
Cześć.
Michał, powiedz mi, co to w ogóle jest za samochód? Czym ty tu do mnie przyjechałeś? Co to rover, jakieś wigry, romet?
No, szanowni Państwo, no mam, mam, mam dzisiaj okazję Państwu e, pokazać legendę brytyjskiej motoryzacji, auto, które e, było produkowane z przeznaczeniem dla brytyjskiej arystokracji. E, natomiast tak zupełnie na poważnie, no to Rover siedemdziesiąt pięć, dziewięćdziesiąty dziewiąty rok, e, około trzysta dwadzieścia tysięcy realnego przebiegu. E, to, co warto jeszcze wspomnieć, e, silnik jest zmapowany na sto, sto pięćdziesiąt pięć koni, więc, więc jest bardziej doładowany niż w standardzie. W standardzie były wersje sto szesnastokonne i sto trzydziestojednokonne. W rzeczywistości był to ten sam silnik, tylko różnił się tam ty, tym oprogramowaniem. Tutaj to oprogramowanie, które jest obecnie wgrane na, na hamowni, wypluło sto pięćdziesiąt pięć koni. Samochód jest po pełnej korekcie lakieru wraz, wraz z pięciowarstwową powłoką ceramiczną.
Yy, powiedz, jakie on ma wyposażenie? Co ma ten rower i za co go lubisz tak naprawdę? Bo siedem lat i jednym samochodem jeździć dla mnie to jest nie do wyobrażenia, także muszę o to zapytać.
Znaczy, przyznam się szczerze, że jak byłem małym chłopcem, wymarzyłem sobie takiego rowera gdzieś, gdzieś na drodze pod blokiem. Pamiętam, że z mamą szliśmy do sklepu i te, te, tego typu samochód właśnie przejeżdżał. No, po latach udało mi się spełnić swoje marzenie. Samochód generalnie jest praktycznie w pełnym wyposażeniu, poza szyberdachem i poza elektrycznymi fotelami. Natomiast posiada tempomat, kontrolę trakcji, grzane siedzenia, roletę elektryczną tylną, Webasto nawet, oryginalne ksenony. Jest bardzo wygodny i, i naprawdę, jeżeli się dba o te samochody, to, to, to są one bardzo wdzięczne.
Czyli jak na dwudziestojednolatka to całkiem niezłe wyposażenie. Przechodzimy w takim razie do oglądania tego samochodu od spodu i obejrzymy sobie, jakie on tam ma rozwiązanka techniczne. I cyk! Zaczynamy jak zwykle od tyłu. Haha. Niekonwencjonalnie. Poszukamy najpierw wlewu L P G.
To nic, że tutaj nie ma benzynki, to nie znaczy, że nie może być L P G zamontowane, prawda? Tak wygląda maszyna od spodu. Widać, że są koła. Tutaj mamy jedno koło. Tutaj drugie. A tam trzecie i czwarte. Co widać w rowerze siedemdziesiąt pięć od spodu? Pierwsza rzecz to wydech. Tutaj jest wnęka na koło zapasowe i chłodnica. Hmm. To jest takie typowe, że jest chłodnica z tyłu, obok koła zapasowego. Pewnie zapytacie, od czego to jest chłodnica? Jest to chłodnica, w której chłodzi się pyszne paliwko, które wraca z układu wtryskowego. W niektórych samochodach, na przykład w Peugeotach albo w Fordach, macie taki radiator w podłodze. To właśnie do tego też to jest, taka spiralka. I zobaczcie, tutaj jest podłoga. I ta podłoga jest cała taka mokra. I nie pomyślcie sobie, że jest mokra, bo takie są wycieki z silnika. Przyznajcie się, to była wasza pierwsza myśl. Jest mokra, ponieważ jest zabezpieczona takim specjalnym środkiem antykorozyjnym i właśnie w ten sposób to wygląda. Tutaj Michał wspominał, że regularnie zabezpiecza podwozie, więc też macie taki pogląd. Czy to jest skuteczne? Moim zdaniem jest całkiem nieźle, szczególnie jak tutaj się spojrzy na ten na przykład fartuch, gdzie widać, że delikatnie jakaś tam przygoda, coś tam było parkingowego. No i nie ma jakby rudej tutaj, nic nie wychodzi, także jak najbardziej te zabezpieczenia robią robotę. Też tutaj w takich zakamarkach, jak się spojrzy, to nie widać rudej, a tutaj, gdzie są takie krawędzie, to ta rdza się jakby spasywowała, czyli nie postępuje dalej. Czy ona postępuje, bo nigdy nie będzie tak, że rdza przestanie postępować, ale może trochę zwolni. Tutaj te fartuchy, to wszystko jeszcze jest. Czyli jak na dwudziestojednoletnie auto, stan jest całkiem przyzwoity, jeśli chodzi o blacharkę. Teraz patrzcie na zawieszenie, jak jest zbudowane. Jest taki wahacz wleczony, plus do tego dwa wahacze poprzeczne. Jeśli się tak na to spojrzycie okiem takim świeżym, to pomyślicie sobie na pierwszy rzut oka, że jest to B M K. Przynajmniej ja takie mam wrażenie, bo ten amortyzator tutaj, ten wahacz górny, na którym jest sprężyna, no to takie E cztery sześć, tylko wiadomo, no nie, <laughs> nie ma tutaj dyfra, nie ma napędu na tył, ale konstrukcyjnie bardzo przypomina B M K. I też hamulce Jak się przyjrzycie, no to macie tu system hamulcowy z B M W, czyli zacisk typu pięść plus ręczny w tarczobębnie, ponieważ są tutaj tarczobębny. Szczerze mówiąc, nie pamiętam, czy plug and play nie pasują właśnie też z jakiejś B M ki. Co mamy jeszcze? Zbiornik paliwa, który jest z tworzywa sztucznego. Tutaj patrzcie, zawieszenie zbiornika. No to tutaj te taśmy montażowe troszeczkę już rudę konsumuje. O, w ten sposób. Tutaj mocowanie linki, które ktoś zmolestował trochę. Taka podpórka wydechu. I podłoga. Jak widać, podłoga jest cała. W sumie całkiem nieźle jak na dwadzieścia jeden lat. Z drugiej strony przewody hamulcowe metalowe pofalowane, to znaczy, że wymienione. Tutaj progi. Hmm, podniósł się. Nie jest źle. Będzie żył jeszcze pacjent. Niestety najważniejszego elementu układu wydechowego nie ma, więc kontynuowanie tego odcinka nie ma sensu. Obejrzymy sobie teraz przód samochodu, jak wygląda układ napędowy, silnik i zawieszenie. Zaczniemy najpierw tutaj od zawieszonka. Zacisk typu pięć, patrzcie, z jakim fajnym radiatorem dużym. Wahacz i patrzcie, tutaj też bliźniacza rzecz, powiecie, bo jest to coś jakby odwrócony wahacz z E cztery sześć. To musicie mi przyznać, że tak jest. Generalnie całe zawieszenie spoczywa na takiej dużej ramie. Też zwracam uwagę, że wszystko jest mokre, ponieważ to jest takie zabezpieczenie antykorozyjne. Jak spojrzycie na silnik, to silnik jest lekko zapocony, jak to diesel, jak to dwudziestoletni diesel, ale nie ma z tym jakby jakiejś tragedii. Tutaj jest druga strona, drugi wahacz, zwrotnica, typowe zawieszenie typu MacPherson. Tutaj łącznik stabilizatora, taki śmieszny, typowo można powiedzieć rowerowski, rowerowski stabilizator taki też śmieszny, tak wygięty tutaj. No taka konstrukcja, co tutaj więcej można powiedzieć. Patrzcie, w zacisku brakuje gumki, brakuje zaślepeczki i sprężynki montażowej brakuje. Nawet ślad po niej został. Tutaj z przodu mamy chłodnicę. Na pierwszy ogień jest intercooler, następnie chłodnica cieczy. Tutaj zobaczcie, Webasto, taki wydech od Webasto. Tutaj skrzynia biegów, manual pięciobiegowy.
Kompresor klimatyzacji. Tutaj ten osprzęt jest troszeczkę tak ciasno upchnięty przy podłużnicy. Do mnie już rzadko przyjeżdżają takie rowery, czy też Land Rovery, bo we Freelanderach, z tego co pamiętam, też był ten silnik montowany. No to jest tu trochę ciasno, grzebanie przy nim to tak trochę zabawy jest. Teraz spójrzcie na silnik. Turbina zwykła, bez zmiennej geometrii. Blok silnika, nic tutaj nadzwyczajnego nie widać, jest w miarę sucho. Troszeczkę tutaj zapocony przy uszczelniaczu wału korbowego. Tutaj zobaczcie, ktoś, ktoś przyatakował z trytytkami. Nie wiem, czy to będzie widać, ale linka jest trytytkami zaatakowana intensywnie. Tutaj zobaczcie z tyłu. Poliuretan wsadzony. Całkiem rozsądnie. To złącze elastyczne wydechu, jak wspomniałem, smuteczek. Tutaj kolejny poliuretan. I to w sumie wszystko. Nie ma tu nic takiego niezwykłego w tych rozwiązaniach. Standardowy MacPherson, standardowy dieselek ze zwykłą turbiną, intercooler i tyle. Tak ta maszyna wygląda pod maską. I co my tutaj widzimy? W sumie nic nadzwyczajnego. Jest silnik. Nie wiem, czy wy to zobaczycie, ale jest to B M K dwulitrowa. Po prostu, patrzcie, tutaj jest pompa. C P jeden typowa, zapocona. Jak zawsze, standardowo. Tych osłon nie będę zdejmował, bo to bez sensu. Ale musicie mi uwierzyć na słowo, że jest to po prostu silnik B M W. Dwulitrowy dieselek na Common Railu. I tu właśnie tak jak z Michałem rozmawialiśmy, ciekawostką jest to, że w tych rocznikach nie było w B M W Common Raila, tylko po prostu B M W sobie wymyśliło, że na rowerze będą testowali ten układ Common Raila. Gdzie ty to wyczytałeś, Michale?
Internet.
Internet. No właśnie, w internecie można wszystko znaleźć. Co tutaj widzimy? Typowy B M-kowski pojemniczek na płyn wspomagania, płyn do spryskiwaczy, płyn chłodzący. Tutaj jest akumulator i Webasto. Powiedz, Michale, jakie rzeczy ci się psuły w tym samochodzie? Co ty musiałeś naprawić? Bo przez te siedem lat to na pewno długa lista różnych awarii.
Znaczy, powiem Ci szczerze, że, że generalnie przez te siedem lat no, e, wszystko, co miało się odezwać, co było typowe dla tych aut, e, odezwało się. E, mam tutaj na myśli koło pasowe, e, sprzęgło, przy okazji wymieniłem też dwumasę, wysprzęglik, e, więc, więc, e, więc takie rzeczy, które są głównymi bolączkami tego auta, e, zrobiłem, ale od, od, od momentu napraw jest, jest naprawdę dobrze.
A kiedy robiłeś sprzęgło? Ile, ile czasu temu?
Około półtorej roku temu.
Ile miał przebiegu wtedy?
Yy, około dwustu osiemdziesięciu tysięcy może?
dwieście osiemdziesiąt. Tego realnego takiego.
Tak, tego realnego.
Te, tego realnego. Czyli tak naprawdę całkiem nieźle. Dwudziestoletni samochód sprzęgło pada dopiero przy trzystu tysiącach. To można powiedzieć taka stara szkoła jeszcze samochodów, które były robione na dosyć niezawodne.
Znaczy, jeżeli chodzi o te samochody, no to głównym tutaj e, problemem jest wysprzęglik i pompka sprzęgła. E, dlatego też jest zamontowana e, taka dedykowana metalowa pompa sprzęgła Tazu, e, która jest znacznie trwalsza. E, no i też właśnie przy okazji e, awarii tego wysprzęglika wymieniłem sprzęgło i tą dwumasę, tak? Więc, więc...
A powiedz Michale, czy zdarzyło Ci się kiedyś, że, że się zepsuł Tobie na trasie, czy po prostu nie chciał odpalić któregoś razu?
Tak, tak. Przyznam szczerze, że, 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 że to było około właśnie dwóch lat temu. Pamiętam, że to była zima, wracałem z Torunia. No i odmówił, odmówił posłuszeństwa na trasie, ale podczas tych siedmiu lat to była taka jedyna sytuacja, gdzie musiałem do Warszawy wracać lawetą.
I co było wtedy? Co się zepsuło?
Yy, skrzynia biegów.
Skrzynia biegów. O.
Tak, o dziwo, ponieważ yy, ogólnie te, te manuale są bardzo trwałe. Dokładnie.
I co, była regeneracja skrzyni, czy wymiana?
Yy, wymieniłem na, na, na używaną, bo, bo są w bardzo przystępnych cenach, a też mam takiego dostawcę części, który, który generalnie załatwia mi bardzo dobre części z, z bardzo niskim przebiegiem, więc, więc tak, oczywiście.
I do tej pory śmiga. No to może się zdarzyć. Zdarza się najlepszym. Yy, uwaga, skupcie się teraz wszyscy, ponieważ dokonam testu klameczki w tym samochodzie. Słuchajcie. Yy, najpierw takie zapoznawcze otworzenie i zamknięcie drzwi. Hmm? Za słabo. Hmm. Klameczka metalowa. To jest nawet chrom jakiś tutaj widać, bo troszeczkę się łuszczy delikatnie w tym miejscu. Otwieranie można powiedzieć, że perfekcyjne, ale przy zamykaniu słychać jakiś podźwięk. Coś brzęczy. Coś brzęczy. Muszę dać takie, muszę dać takie siedem na dziesięć, niestety przez to, że brzęczy. I to też ze względu na to, że właściciel tutaj jest z tyłu. Zobaczcie, tak wygląda boczek. Dla mnie zawsze były kontrowersyjne te rowery ze względu na to, że te wszystkie kształty były takie, były takie okrągłe, śmieszne. Ale to chyba ze względu na te lata, w których to było produkowane, bo oni chcieli być tacy... Rover chciał chyba troszeczkę się odróżnić od konkurencji, gdzie wszyscy mieli jakieś tam kanciaste kształty, to rover wszystko zrobił okrągłe. I tak tutaj wygląda wnętrze tego autka. W skórach, drewienko. Z tego, co Michał mówił, jest to prawdziwy orzech. W następnych rocznikach w poliftach było, był plasticzek, niestety. Zobaczcie, wskaźniczek do ładowania, tu fajnie zamontowany po środku. I to jest orzech włoski. Hmm, ale chyba niejadalny. Dobra, wkładamy kluczyk.
Tutaj zobaczymy, jak wyglądają zegary. Ugh. Mm, door open. Bardzo fajnie. Odpalimy samochodzik. Ciekawe, czy zapali. O, nawet zapalił. Tak wyglądają zegary. I tutaj też widać, wszystko takie okrągłe jest w tym rowerku. I łódź wikingów. Dobra, gaszę, bo się zaraz podusimy. Zamknę drzwiczki. Za słabo. Jak się siedzi w rowerku? Nie ma tutaj strasznie dużo miejsca. Jest raczej samochód taki kompaktowy, ale całkiem spoko. Wiecie, że muszę kłamać, bo tu właściciel jest niedaleko. Patrzcie tutaj przełączniczki. Wszędzie są te okrągłe takie... Wszędzie są okrągłe albo owalne takie guziki. To jest trochę śmieszne. Tutaj też wszędzie takie krągłości. Deseczka. Fajnie to wygląda, schludnie. No to, że to drewno to prawdziwe drewno, to robi takie wrażenie trochę. W dzisiejszych czasach to już takie nieosiągalne, można powiedzieć. No i cóż, kontrowersyjna jest stylistyka tego wnętrza. Ale jeśli chodzi z punktu widzenia kierowcy, kierownica, co jest dla Chrisa ważne, Chris ma kierownicowy fetysz, jest spoko, ja lubię drewniane kierownice. Drewno jeszcze w połączeniu ze skórą jest git. Tu ma jakieś guziczki. Tu ma tempomat prawdopodobnie. To jest pipkanie. Siedzenie pasażera. I tył. O, o. O ilości miejsca z tyłu nie będziemy dyskutować. Nie ma za dużo. No i dźwignia do ręcznego. Masywna. To już wszystko w tym odcineczku od spodu na podnośniku i przyszedł czas na podsumowanie. I tutaj zapytam właściciela tego samochodu. Michale, jak długo planujesz jeszcze jeździć tym pojazdem?
Aż się skończą części.
O, aż się skończą części, czyli to tak ambitnie. A powiedz, jak jest z dostępnością części w ogóle do tego samochodu, bo to rower i w ogóle.
Jeżeli chodzi o dostępność części, są one dostępne, z niektórymi rzeczywiście jest problem, natomiast jeżeli ktoś jest wytrwały, cierpliwy i, i umie szukać, no to na pewno znajdzie, więc, więc, więc a poza tym warto też wspomnieć, że te wszystkie części są, są naprawdę w rozsądnych cenach.
Tak naprawdę zakupy, no to Anglia, co nie? Zakupy z Anglii się kłaniają i to naprawdę spoko wychodzi, bo z Anglii te przesyłki ile? Kilka dni potrafią iść, co nie?
Tak jest.
Chwila, moment. A rower, przynajmniej z tego co ja kojarzę, bo już teraz coraz mniej naprawiam tych samochodów i coraz rzadziej do mnie przyjeżdżają, czy też te rowery, czy Land Rovery, Freelandery, bo to są tamte jakby mniej więcej roczniki, No to z tego co pamiętam cenowo to śmiesznie to kosztuje. W porównaniu do samochodów niemieckich czy japońskich to grosze. Z jakością bywało różnie tych części, no to trzeba powiedzieć. Ale co, jak często na przykład ci się zdarza, że musisz wymienić wahacze czy amortyzatory, tego typu tematy?
Yy, powiem tak, no wahacze wymieniałem świeżo po zakupie, czyli około siedmiu lat temu wahacze przednie. Yy, tylne wahacze, takie te paletki, które, które było tam widać od spodu, one są dość problematyczne w zdobyciu.
Mhm. Te górne.
Tak, dokładnie. I one, one potrafią po prostu tam skorodować, jeżeli się ich nie zabezpiecza. Yy, no to wymieniałem około dwóch lat temu, ale tak jak wspominałeś, wszystko regularnie tutaj zabezpieczam i tam, tam nie ma na nich na razie nawet yy, najmniejszego punktu z rdzą.
Mhm. No to spoko. No to w takim razie, Michale, dziękuję za wizytę. Czy chcesz coś jeszcze powiedzieć fa- fanom rowera i w ogóle naszym widzom?
Znaczy, korzystając z okazji, chciałbym przede wszystkim pozdrowić Klub Rowerki, warsztat Garaż dziewięćdziesiąt jeden, który obsługuje ten samochód od strony mechanicznej, oraz też chłopaków z Kararte, z Marek, którzy zajmują się detailingiem
<laughs> Pozdrawiamy.
i całą rodzinkę.
Dobra, dzięki Michale za przybycie i narka.
Dzięki.
Dziury są, jeszcze nic nie stuka. Kierunkowskaz. I o, i o, i o. O, jaki ruch tutaj dzisiaj. Kurde. Świąteczna gorączka. No ale fajny momencik ma z dołu ten silnik, tak bez... Puszcza się sprzęgło, on nawet obroty nie ten, nie dygnął. Fajnie jedzie. Trójeczka. Elegancko. I cyk na zimnym odcinka. Kurierzy szaleją po wiosce. Fajnie jedzie, gładko tak. No, słychać turbinkę jak dmucha. Mm, fajnie się odpycha. No, przyzwoicie. Fajny samochodzik. Skręca, słucha się. Może być. Jakby miał jeszcze L P G, to bym sobie kupił. I ten próg zwalniający, słynny. Ile pali ten samochód?
No tutaj wiesz, to nie wiem, nie wiem, czy mi uwierzysz, Krzysztof, natomiast yy, jeżeli jadę sobie w trasę yy, z rodzinką na wakacje, jedziemy sobie załóżmy na tempomacie sto dziesięć, bo jestem dość cierpliwy i lubię się e, toczyć.
Mhm.
<laughs> No to, no to generalnie komputer wskazuje cztery i pół litra, natomiast y, realnie tak około pięciu.
No kurde, a na mieście?
Na mieście tak około siedmiu.
Około siedmiu.
To jest.
siedem osiem, zależy jak jeżdżę, tak?
To jest możliwe, te rowery, one w ogóle słynęły z niskiego spalania. Jeszcze te z tymi silnikami, tymi poprzednimi, nie wiem jak to się nazywało, to był Perkins chyba w ogóle. Wcześniej jeszcze zanim ten mariaż z B M W został poczyniony, to one były mega oszczędne, te sześćset, sześćset dwadzieścia D, to była rewelacja po prostu. Tylko one były na pompach V P, nie? Tam nie było Common Raila jeszcze.
Jasne. Znaczy co ciekawsze, to, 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 to przyznam szczerze, że generalnie ten silnik od momentu zmiany tej mapy na te sto pięćdziesiąt pięć koni zaczął yy, mniej palić. Tak jakby się coś tam w nim zoptymalizowało, no przynajmniej przy tych niższych prędkościach, tak? No bo ja jednak, yy, no jak jadę w trasę, no to, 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 to nie szaleję, no.
No tutaj noga ma duże znaczenie, jednak w dieslu na spalanie to duże znaczenie ma noga. Mi Volvo paliło zawsze dziesięć na sto. <laughs> Ale tam był gaz zawsze wciśnięty do podłogi. Dobra, zakręcimy się troszeczkę tutaj po dziurach. I cyk na Olmonty. Fajny samochodzik. Może być.